Witamy, witamy na pokładzie naszego wahadłowca. Co tu mamy? Świątniki. No a jeszcze jakieś dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Lecimy, lecimy. pięćdziesiąt trzy kilometry. Dolna Mszana. Czas na banana. I jedziemy dalej. No i pogoda się troszeczkę spierdoliwszy. Leje, tak delikatnie. No ale cóż, już nie ma odwrotu. Atakuje Lubomierz. No i najgorsze za nami, Lubomierz zdobyty. Teraz już lajtowo sobie jedziemy w dół do Kamienicy, do Zabrzeża, a potem na płaskim Tylmanowa, Krościenko. No i tak, kochani, coraz bliżej celu. Ile to tam mamy? dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Jeszcze jakieś dziesięć, może dwanaście. I będziemy na miejscu. A tymczasem zajadam, zajadam sobie moją tortillę wczorajszą. Tak, ten flak to moja tortilla, czy tam wrap. Wrypię sobie wrapa. No i takie widoczki. Welcome to Szczawnica. Dzień dobry. My lecimy do góry. sto siedem kilosów. Jeszcze ze dwa i będziemy. Dzień dobry!